Co to jest sanskryt? Sanskryt jest językiem grupy satemowej S, podobnie jak w języku polskim. S odpowiada w nim zachodnioeuropejskim spółgłoskom tylnojęzykowym. Jeśli grupa satem jest grupą genetyczną, oznacza to, że polski jest bliżej spokrewniony z sanskrytem niż na przykład niemieckim czy francuskim. Wikipedia.pl. Podstawowe informacje o sanskrycie. Co to w ogóle jest sanskryt? Sanskryt jest językiem antycznego Hindustanu. Hindustan to nie tylko Indie. Do Hindustanu zalicza się też inne kraje, w których używa się postsanskryckich języków. To jest Indie, Pakistan, Bangladesz, Nepal, Sri Lanka, Malediwy i Bhutan. Bhutan to Hindustan, ale używa języka tybetańskiego, a nie sanskryckiego. Sanskryt jest pierwszym językiem świata ze zorganizowaną gramatyką. Sanskryt używa alfabetu Devanagari, tego samego, którego używa na przykład język hindi. Sanskryt nie jest martwym językiem, ciągle jest używany w liturgii, trochę podobnie do europejskiej łaciny. Rozwój sanskrytu właściwie zatrzymał się 1500 lat temu. Obecnie dodaje się do niego słowa uzupełniające, jak na przykład telewizja, ale nie rozwija się on naturalnie jak standardowe języki. Porównaj łacinę. Sanskryt jest oficjalnym językiem Indii, jednym z 23. Sanskryt wedyjski, ten najstarszy, został użyty do spisania Wed. Wedy zostały spisane w XV do VII wieku przed naszą erą, 3,5 tysiąca lat temu. Dla porównania pierwsze zapiski łacińskie powstały w VII-V wieku przed naszą erą, czyli 2500 lat temu. Pierwsze zapisy w sanskrycie są starsze do swoich odpowiedników w łacinie o 1000 lat. Dla porównania słowiańska kultura oficjalnie istnieje 1000 lat. Wieża Babel, czy może Wawel, wymiana B na W. W niektórych kręgach wierzy się, że sanskryt był językiem używanym na ziemi przed pomieszaniem języków podczas zniszczenia wieży Babel. No wtedy byliśmy wszyscy braćmi, nie mieliśmy podziału na rody, nie było narodów, mówiliśmy jednym językiem, każdy każdego rozumiał i tak dalej. Co oznacza samskrta? Samskrta baza to dosłownie język sanskrycki. Pochodzi ze zlepienia rdzeni sam plus s plus krt, krt i baza. Sam oznacza razem, choć rdzeniowo jest to samo co polskie sam. Porównaj, taki sam. No i teraz moje takie rozkminy. Czytając Pak daje nam mas, czyli można by według mnie przytoczyć słowa dla mas. A za czasów wieży Babel czy Wawel była ogromna ilość ludzi, każdy się ze sobą porozumiewał, co mówiłem powyżej. Moja rozkmina sanskrytu brzmi podobnie jak sens skrytu, może ukrycie sensu lub ukrycie wiedzy. Autor napisał, że skrta to skryta wiedza, skryt po norwesku to chwalenie. S. Nie wiadomo co oznacza, mówi autor, ale bardzo prawdopodobne, że znaczy tyle co polskie się. K, krt, czyli KRT oznacza tworzyć. Prawdopodobnie od tego zostało stworzone angielskie
Creative creation.
No, tak może być. Choć rdzeniowo jest to samo, co polskie czarować, na pierwszy rzut oka może się to wydawać dziwne i niedorzeczne, ale po zastanowieniu okazuje się logiczne. Cz wymienne na K, R wymienne na R, ować wymienne na T. Czarować i tworzyć to w zasadzie to samo. Czarować oznacza po prostu tworzyć coś z niczego, na przykład wyczarowałem dom. Oznacza to samo, co stworzyłem dom z niczego. Końcówki bezokoliczników po polsku i w sanskrycie są identyczne, tylko zapisywane inaczej. W sanskrycie T lub T, a po polsku zmiękczone do C lub Ć. Na przykład biec, piec, na przykład biegać, opiekać. Baza oznacza język, porównaj baza Melaju, język malajski, baza Indonezja, język indonezyjski i pochodzi od sanskryckiego słowa bazadi, opowiadać. Jest to to samo, co polska baśń, czyli opowiadanie. Baza według mnie oznacza jakiś twór, wywodzi się bazowe znaczenie, patrząc na to, że mimo oddzielającej nas odległości znaczenia słów są podobne. Baza, czyli język jedyny, język bazowy, na którym wszyscy się opierają, którego wszyscy rozumieją. To akurat była moja taka rozkminka. Podsumowując, samskrta baza oznacza dokładnie tyle, co razem, samo, plus się, plus tworzyć lub czarować, plus język lub opowiadanie. Równa się razem się tworzy język, albo inaczej według współczesnych rdzeni polskich, samo się wyczarowuje opowiadanie. Źródło: Wspaniała Rzeczpospolita.pl.